Morderca! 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 Morderca!
I generalnie porwali cię,
Nie wszyscy. Jeden gdzieś tam, no, porwali mnie.
Chcecie teraz szczepić dzieci, gdzie umieralność dzieci na COVID-a według waszej statystyki to jest 0,003 promila. Przepraszam, 300. 0,03 promila. To jest powód do tego, żeby wszczepiać dzieciom preparat, nie szczepionkę, preparat niezbadany. Strony, firmy produkujące mówią na swoich stronach, że cały czas badanie trwa. Badanie ma się skończyć w 2023 roku, w 2022 roku. A co się stanie, kiedy te szczepionki zostaną odrzucone? Kiedy się okaże, że te szczepionki uczyniły więcej zła, doprowadziły do tak strasznej ilości śmierci? Co wtedy zrobicie? Co wtedy pan nam powie? A jaki pan jest człowiekiem tak naprawdę? To my widzimy nie w czasie pana przemówień, nie w czasie pana przejazdu, tylko tak naprawdę widzimy pana wtedy, kiedy pan myśli, że nikt pana nie słyszy, kiedy nie obowiązuje pana etykieta, kiedy jest pan naprawdę sobą i kiedy pan mówi, że Polak powinien zapierdalać za miskę ryżu. To jest prawdziwy Morawiecki.
Miska ryżu dla premiera! Miska ryżu dla premiera!
Wysłaliście przeciwko narodowi policję, wiedząc, że działacie niezgodnie z prawem, o czym zresztą pan sam przyznał, że tak nie może być. I w listopadzie ubiegłego roku wprowadził pan kolejną ustawę, którą i tak sądy uwalają. Ale do czego zmierzam? Dzisiaj policjant staje przeciwko bratu, ojciec staje przeciwko synowi. Policja patrzy na nas pełna nienawiści. U nas niektórzy też już mają taki wzrok. Ale to jest wasze celowe działanie. To jest wasza zagrywka. Bo gdyby policjanci pomyśleli, gdyby logicznie pomyśleli i gdyby skorzystali z tej ustawy dla policji, którą tak bardzo się szczycą, kiedy nas próbują legitymować, to mają 58 punkt, który o tym mówi, że należy odstąpić od wykonania rozkazu. Ale jest jeszcze jedna rzecz. Policjant, który do którego dotrze wiadomość, że ktoś postępuje niezgodnie z prawem, są takie paragrafy, gdzie dają uprawnienie policji do działania z urzędu, nie z prywatnego oskarżenia. Oni wszyscy powinni was aresztować.
Was jest taka mała garstka. Ich nie trzeba całych 100 tysięcy, które są w Polsce. Ich by wystarczyło 10 tysięcy. Otoczyliby was w dzień, kiedy obradujecie. Nie w dzień, kiedy was tam nie ma, w sobotę, w niedzielę. Chociaż wy w ciągu tygodnia, co żeśmy zresztą widzieli niedawno w Ministerstwie Zdrowia, też nikt nie pracuje. Wszyscy na urlopy pojechali, a podobno taka straszna pandemia. W mig by was załatwili. To dlatego przekupiliście policjantów. To dlatego im dokładacie pieniądze. I to wyszło na jaw, że w tajemnicy przed innymi funkcjonariuszami funkcjonariusze prewencji mają dostawać pieniądze. Widzieliśmy te dokumenty. Co prawda nieoryginalne. Kserokopie widzieliśmy tych pisem. Dlatego oni stoją za wami, bo my im nic nie możemy dać. My możemy im dać tylko wolność, uczciwość i sprawiedliwość. Ale oni tego nie chcą. Dla nich to jest za mało. Oni wolą kasę, tak jak lekarze.
Brawo! Brawo! Wolność to nie jest nic, wolność to jest wszystko, co mamy. Walczmy o nią. Nasi dziadkowie i pradziadkowie walczyli w czasie II wojny światowej o naszą wolność, a my sobie tak po prostu dajemy ją odebrać.
Panie Morawiecki, kochany nasz panie premierze, niech pan wytłumaczy nam głupim ludziom, płaskoziemcom, jak to sprytnie odwracacie uwagę od meritum, nazywając nas płaskoziemcami, żeby ludzie, którzy nie mieli pojęcia, co się naprawdę dzieje, właśnie żeby stoczyli z nami takie spory. Niech pan nam wytłumaczy, dlaczego jest tak, że jak idę do szpitala, do przychodni, do lekarza, on mnie nie wpuści, bo muszę mieć maseczkę, chociaż on sam jej też nie ma. Widzieliśmy na wielu, wielu filmach. Ale kiedy pójdę do tego samego człowieka prywatnie, do jego gabinetu, to jestem witany jak gość. Proszę bardzo, pan siada, maseczka. Nie, nie potrzeba. Ten pan doktor też maseczki nie nosi. To jak to jest? Ten wirus ma jakieś specjalne moce, który potrafi rozróżnić Państwową Służbę Zdrowia od prywatnej służby zdrowia?
160 tysięcy nieżywych Polaków z pana winy. Morderca! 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 Morderca!
Dlaczego polski minister zdrowia polskiego rządu nie podlega pod polskie prawodawstwo? Co go chroni? Immunitet? A może ma inne obywatelstwo? Niech nam pan to wyjaśni. Pan zresztą też nie podlega pod polskie sądy. To niech nam pan powie, dlaczego jest pan taki nietykalny.
Pan premier zapowiedział, co staje się faktem, rodzinny kapitał opiekuńczy.
Rodzina w centrum życia, rodzina w centrum uwagi. Te ostatnie 5 lat to dobry czas dla polskich rodzin. Polski Ład dalej pokazuje kolejne rozwiązania. Strategia demograficzna 2040 to pokazanie instrumentów, które są potrzebne przede wszystkim, aby w Polsce rodziło się więcej dzieci.
Morderca! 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 Niech ci te okulary spadną z pyska! Dlaczego pan nie chce wysłuchać naszych głosów? Morderca! Morderca! Jesteśmy pod komisariatem w Kaliszu. Zamknęli tutaj, przywieźli tutaj dwóch uczestników.
Tam słyszałem, że więcej. No Zygmunta to razem ze mną, ale jeszcze kogoś, bo tam radio u nich się gotowało.
Nie, bo my się przenosiliśmy razem i
Aha, tego co
Z wiru.
Tak, a nie, jego Wir cały.
Ale nie był, bo Był Szymek.
Wir cały.
Jeszcze pokiereszowali po tym, ale na obdukcję się, na obdukcję się nie nadaje raczej, ale przy zatrzymaniu bez podania, znaczy bez wezwania, żebym wszedł do radiowozu.
Pięknie, piękne siniaki, zobaczcie.
Idę do toalety. Gdzie ta toaleta jest, panie?
Znaczy to chyba wszystko jest gdzieś tam na którymś tam.
Czyli generalnie porwali cię, można powiedzieć.
Nie wszyscy.
Nie? Tak to wyglądało.
Jeden gdzieś tam, no, porwali mnie.
Porwali cię.
Porwali cię.
Jeden gdzieś tam w końcu, no, jeden w końcu gdzieś tam mi podał imię i nazwisko, to już mam, poszło od razu w chmurę, żeby nie zaginęło. Zobaczymy, nie? Będziemy pewnie coś tam pisać na Berdyczów do prokuratury na zatrzymanie, jakie skargi, nie? No bo trzeba. A jak to się rozwiąże, pewnie skierują wniosek do sądu i będziemy w sądzie. Sąd zdecyduje, czy żeśmy zakłócali porządek, czy żeśmy nie zakłócali porządku, nie?
Dobra, jeszcze jedno pytanie. Ten drugi kolega, którego widziałeś go?
Za chwilę wyjdzie.
Aha, dobra, w porządku.
Tak, tak.
Idzie.
Ale dobry, nie dookoła wywala.
Kiedy myślisz, szłeś za mną, krzyczałeś przez megafon i co się wydarzyło?
W czasie, kiedy mówiłem przez megafon, no, zostałem otoczony przez policjantów.
Chcieli się poprzytulać z tobą.
<laughs> No mniej więcej. No i zaprosili mnie do radiowozu.
Zaprosili.
Ciebie zaprosili, bo Antka nie zaprosili.
Bo Antka nie zaprosili.
Aha, no nie, to mówię uczciwie. Tak? Zaprosili mnie do radiowozu, nikt mnie nie wpychali mnie, nie wrzucili mnie. Wsiadł ze mną policjant. No, przyjechaliśmy tu na komendę. No, poprosiliśmy wody, dostaliśmy wody. Kawy mi nie chcieli dać, ja mam straszne problemy z ciśnieniem, nie chcieli mi dać kawy, no ale nie musieli.
Ja się zapytam.